Ty obczaj. Dwie skąpo ubrane pielęgniarki stoją przy moim łóżku szpitalnym. Jedna taka, wiesz, wyzywająca, że sprawi mi jeszcze więcej bólu. Druga, subtelna. Chce ukrócić moje cierpienia.
Ty to zawsze masz takie skomplikowane fantazje. Mi to by wystarczyła tylko jedna. Nawet może być w kurtce zimowej.
Hej, ludzie! Tomek wrócił do szkoły!
Jaki znowu Tomek?
Ty naprawdę nie wiesz, co się dzieje w tej szkole. Ten Tomek.
To tu zawsze wisiało?
Chłopie, to ziomek z drugiej klasy. Podobno nie było go tyle, bo zgarnęli go za przemyt dragów. Z Nikaragui.
Ponoć tak naprawdę koncertuje z Drake'iem.
Ja słyszałam, że zahipnotyzował nauczyciela i kazał mu skoczyć z okna.
Serio? Wy słyszycie, jak to głupio brzmi?
Nie mów tak. Jak tu przyjdzie, musi nas polubić, rozumiesz? Musi! On zna każdego w tym mieście.
Nie będę się przed nikim płaszczył. Szczególnie przed jakimś...
Siema.
Witaj, jak się masz, Berkowski?
Tomek?
Wyluzuj. Siemaneczko, mordeczko, tu najbardziej wyluzowany kolo w tej szkole.
Nie no, chłopaki, dajcie spokój, ja naprawdę wiem, jaką legendą obrosłem, ale jestem całkowicie normalny. Nie musicie się mnie bać. Cześć, Tomek. No, chłopie, ale ty mi takiego śledzia nie podawaj.
Sorry, tak mi się jakoś wyjęło.
Ale ty przy mnie nic nie wyjmuj, bo ja nie jestem taki ładny, okej? Fajna z was ekipa. To ty jesteś szkolnym przygłupem, co?
Dobre, Tomek, zajebiste.
Nie no, dawno mnie tu nie było, to muszę się zorientować, jak to wygląda. Ty jesteś szkolną blondynką.
<laughs> Skąd wiedziałeś?
No tak. <laughs> A ty? A ty jesteś szkolnym opychłem.
No ba, dziwko!
Co powiedziałeś?
To ja?
Tak ty.
Nie no, to tak tylko z emocji.
Ja wiem. Ale to wiesz, to może kiedy?
Co kiedy?
No kiedy chcesz się bić? Wiesz co? Bo dzisiaj już za późno. Ale jutro. Po lekcjach. A. I przyjdź. Jesteś facet. Dziwko?
O, stary. Polubił mnie.
Dziękuję. A tak z ciekawości, co to było?
Moja własna kompozycja.
W porządku. Tak czy inaczej zbliża się konkurs międzyszkolny Śpiewać każdy może. I widziałam, że jeszcze nikt się nie zgłosił. Co się dzieje?
Nic, nikt nie umie śpiewać.
Na pewno.
No bo to dla dziewczyn.
A ty kim jesteś?
Bytem wyższym, nie jakąś dziewczyneczką śpiewającą pioseneczki.
Widzę, że jesteś bardziej w mol niż dur.
Ja panią też.
Ustalone. Bierzesz udział w castingu, dziewczynko. I lepiej zaśpiewaj czysto.
A pani tak serio?
Dostałam się do trzeciego etapu Idola, więc wiem, co to walka.
Jak ona mogła? No ale dobra, zaśpiewam tak fatalnie, że jej struny głosowe dupą wyjdą.
A nie możesz po prostu zaśpiewać ładnie? Wiem, że potrafisz.
Cicho bądź.
Będę, ale ty nie bądź. Jak się ma taki głos, trzeba go wykorzystać.
Ciekawe, co by było, gdyby tak zamienić miejscami oczy z uszami.
Wcale nie umiem śpiewać.
Mariola, wiem, że w głębi duszy jesteś uroczą dziewczynką, która pragnie zaśpiewać romantyczną balladę. Prawda, Maja?
Nic nie słyszę.
No dobra, no czasem lubię sobie pośpiewać, no ale jestem chyba na to za mało kobieca.
Nie jestem wystarczająco męski, żeby się z nim bić. No zgniecie mnie na bitki.
Faktycznie. Z takim podejściem jesteś trup.
Jezu, po co zostawałem kimś? Jak byłem nikim, to fajni ludzie nawet nie wiedzieli, że chcą dać mi w ryj.
Stul się, mówiłem z takim podejściem. Słuchaj, musisz odkryć swoją bardzo, bardzo cholernie głęboko skrywaną męskość. Ona gdzieś tam jest. Utknęła. Nawet dalej niż swoje jądra.
Mówisz, że mam jakiekolwiek szanse?
Berkoś. Zostaniesz nowym królem szkoły.
Pomożemy ci zostać prawdziwą dziewczyną. Nie, Maja?
No jaka?
Nauczę cię, jak być facetem pełną gębą. Zaczynamy od zaraz.
Zaczynamy od zera.
Po pierwsze, prymitywny komentarz w stosunku do dziewczyn.
No i niby w czym ma mi to pomóc?
Chcesz mieć obity ryj na zdjęciu klasowym?
Hej Mariola! Strzelę ci gola!
Poszedłbym w jakiś prymitywny tekst o cyckach, ale jak na pierwszy raz okej.
Naprawdę nie mogę powiedzieć, żeby spieprzał?
Nie, nie, Mariola. Prawdziwa dama trzyma w sobie taką obraźliwą wagę do końca życia.
Z czasem to polubisz, szczególnie teksty o cyckach.
Prawdziwy mężczyzna sika pod prysznicem i zmienia koszulkę tylko wtedy, kiedy ludzie zrobią taką minę. Zna się tylko na samochodach i piłce nożnej. I broń Boże, nie robi niczego żeńskiego.
Czyli?
Dobrze, że pytasz. Mężczyźni nie rozmawiają ze sobą o uczuciach. Nie pitolą o okresach, apartheidzie czy rozwodach celebrytów. I nigdy, przenigdy nie pytają się, czy wszystko w porządku?
Hubert! Czy wszystko w porządku?
Stary, to jest to, o czym mówiłem. No chodź, trzeba zdusić tą twoją miękką stronę.
Nauczysz mnie ciosów.
Nie, mam coś lepszego. To whisky, tak zwany whiskacz.
Po co?
Mężczyzna wchłonie taką na raz.
Nie ma nawet mowy.
Znieczuli cię to na ból! Jezu, dawaj to ciapciaku.
Nie pij tego, to ohydne!
Mężczyzna nie boi się być ohydnym.
Dobra, koniec. Nie mogę być po prostu sobą.
Nie możesz, zajęte. Ja już jestem sobą.
Mariola, wiem, że jesteś wspaniałą osobą, ale nie uważasz, że czasami potrafisz być zbyt...
Co? Zozą, babsztylem, czarownicą?
Nie, nie, zupełnie nie o to chodziło. Jest w porządku, niczego nie musisz zmieniać.
Dobra, nie wiem, no w sumie lubię śpiewać. Może powinnam się jednak trochę nagiąć. No kuźwa, no nie aż tak!
Jak prawdziwy mężczyzna kroi cebulę, to ona płacze. Hej, gdzie ty idziesz?
Do toalety.
Prawdziwy mężczyzna nie chodzi do toalety! Prawdziwy mężczyzna idzie się odlać! Prawdziwy mężczyzna nigdy nie sika na siedząco! Pamiętaj, nigdy się nie gól. Ja się nigdy nie goliłem i jakoś żyję. I jeszcze jedno. Cios w plecy wcale nie jest niemęski. Niemęsko jest przegrać.
Zamknij się w końcu. Niczego przydatnego mi nie nauczyłeś. Poznałem tylko rojenia samca beta.
Jestem dumny.
Uśmiechaj się tajemniczo i kokieteryj. Na wszystko, co powiedzą faceci, odpowiadaj, to super.
Możesz trochę oblizać usta.
Jesteś miła, seksowna i nie pyskujesz. Powtórz. Jesteś miła, seksowna i nie pyskujesz. Powtórz.
Co, chłopaki?
Zginę dzisiaj wskutek nagłego wstrząsu mózgu.
To super.
Tomek ma ustawkę z Berkowskim. Tomek ma ustawkę z Berkowskim. Tomek ma ustawkę z Berkowskim.
Stawiam na Tomka.
Mam nadzieję, że Berkowski nie ma na imię Tomek, bo stawiam na Tomka.
10 do 1 dla Tomka. Okazja. O, cześć. Na kogo stawiasz?
Zgadnij.
Co tu się dzieje w ogóle?
Nie słyszałaś? Tomek skopie Berkosia o 15.
A ja mam dziś casting.
Spoko, jak się śmiesznie popłacze, to będzie na YouTubie.
W dupę, aż tak ci się śpieszy?
Uspokój się.
Teraz to już chyba za późno. Dobra, bijmy to za sobą.
Ty naprawdę myślisz, że chcę cię bić? Człowieku, ta ustawka to na pokaz.
Przecież jesteś Tomek, gwiazda szkoły. Byłeś w więzieniu!
Uwierzyłeś w te bzdury? Ja miałem chorą matkę. Dlatego mnie nie było.
Co, nie mogłeś tego po prostu powiedzieć?
W dzisiejszym świecie, żeby mieć respekt, musisz być skurwysynem. Ja na przykład z taką reputacją nie mogę iść do opery albo spotkać się z miłą dziewczyną.
Wiedziałem, że to wszystko gra. Czyli jesteśmy kumplami, podajmy sobie ręce i jest okej.
Nie, tak łatwo nie ma. Musimy się bić, to musi być widowisko, ale nie poturbuję cię mocno, spokojnie, możesz się bronić. Chodzi o to, żeby dziewczyny widziały, rozumiesz?
Co?
Schowaj ego do kieszeni, bo dostaniesz. Ma być widowisko? Będzie widowisko. Okej? Miło się gadało.
Dziękuję, dziewczyny. Wyniki będą w przyszłym tygodniu.
Dziękujemy.
Wiedziałam, że przyjdziesz. Przecież nie jestem głucha. Masz genialny głos. Zwalisz ich z nóg.
Fajnie, tylko że jednak muszę być dziewczyną gdzieś indziej. Tak więc... It's too late to apologize.
Co ty robisz? Przecież mogłam cię wypromować. Byłam w Idolu. Mogłaś być gwiazdą!
Gwiazdą?
Pamiętaj, stary, tak jak cię uczyłem.
Czyli jak?
Pamiętajcie, panowie, walczcie nieuczciwie.
The winner takes it all, the losing standing small beside the victory, dancing destiny.
Bardzo ładnie śpiewasz.
No dzięki.
Wyjdziemy gdzieś wieczorem?
Po tym, jak pobiłeś mojego kolegę?
Wszystko w porządku? Żyjesz?
Marzenia się spełniają. Czego jeszcze chcesz?
Podziękować, stary. Jak zacząłeś walczyć, zrozumiałem, jaki ze mnie tchórz. I dzięki temu też poznałem sympatyczną, niepozorną i delikatną dziewczynę.
Maja, jak ci poszedł casting?
Fajnie.
A umiesz śpiewać?
W ogóle.
Widzisz, Berkoś, na tym polega być prawdziwym mężczyzną.
Na czym? Bo już autentycznie nie mam pojęcia.
Chodzi o to, że...
Nie, spoko, on nas wkręca. Zaraz przestanie.